Siemano YouTube, <clears throat> cześć, witam serdecznie, kłaniam się nisko, kontrowersyjny Marek. Słuchajcie, zaczynamy od razu, bo jest cała masa wiadomości do przekazania Wam dzisiaj, więc zaczniemy sobie standardowo. To nie są porady inwestycyjne, to jest moje prywatne zdanie i tytuł dzisiejszego odcinka jest nieprzypadkowy, czyli hardkorowe dymanko, predator, dildator, demotywator i wszystko, co związane z totalnym dymaniem. Słuchajcie, spodziewam się dzisiaj grubej jazdy i chcę Wam pokazać, jak to wygląda u nas na futuresach, na grupie 525 osób, także pozdrawiam tych, którzy uważają, że nie pokazuję, bo jest mało ludzi. Link do darmowej grupy, na której również się bardzo dużo dzieje, tutaj jest bardzo dużo fajnych update'ów i tak dalej. Link macie w opisie pod tym filmem, ta grupa zmieniła swój styl, jest naprawdę dużo zajebistych informacji, więc koniecznie wbijajcie, tutaj jest ponad 6,5 tysiąca ludzi. I teraz tak, słuchajcie, klikajcie link poniżej, dołączajcie do darmowej grupy, a ja już Wam pokazuję, jak wygląda płatna grupa, bo w dniu wczorajszym dostaliśmy informację od naszego tradera. Jeżeli ktoś, dobra, kilka informacji. Widzę z perspektywy czasu, że stop loss na 59 900, bo wczoraj wyłapaliśmy stop lossa na $400, był naprawdę dobrą rzeczą. Brak utrzymania niebieskiej strefy, o której pisałem, poskutkował wyjściem na 61. Teraz dwie rzeczy. Stop lossy są potrzebne tutaj edukacyjnie stricte od tradera. I teraz tak, jestem ciekaw tego, czy 61 plus jest już maksymalnym wzrostem przed jutrem, czy jeszcze nie. Zwabili longi do otwierania pozycji długich, grają na emocjach tych, którzy w nich są w longach, bo mogą nie umieć zamknąć zyskownych pozycji. A dodatkowo może wszystko, co się dzieje od kilku dni, jest rozegraniem jutrzejszego wydarzenia, czyli dzisiejszego, o czym piszę od dłuższego czasu, bo dla osób, które nie wiedzą, ten tydzień jest turboważny, bo pomimo tego, że w piątek mamy 3 wiedźmy, <laughs> czyli rozliczenie kontraktów na akcjach, opcjach i tak dalej, to do tego wszystkiego jeszcze dzisiaj mamy wydarzenie związane ze stopami procentowymi, gdzie prognoza jest z 5,50 na 5,25, tak? Jeszcze sobie to zweryfikujmy. Kalendarz ekonomiczny, proszę bardzo. Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo. Dzisiejsze wydarzenia, moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy. Tak, prognoza jest z 5,50 na 5,25, to jest prognoza. I teraz mamy trzy opcje. Opcja numer 1. Obniżka stóp o 0,25. Ok? Czyli tak jak w zasadzie prognoza, spekuluje shorty. Obniżka o 0,5%, czyli na równe 5%. Spekuluje shorty, bo ludzie spodziewają się takiej obniżki. Obniżka o 0,75 może być kurwa ciekawie, ale tego się nie spodziewam. Ale jeżeli tak by się wydarzyło, to może być momentalne wycięcie longujących i dzida w górę. Zaraz przeczytam, co nasz trader jeszcze uważa na ten temat. Natomiast może być jeszcze taka sytuacja, że zostanie 5,50, w co wątpię. Dla mnie najbardziej prawdopodobny scenariusz to jest 5,25 albo 5,50. To jest to, pod co ja będę chciał rozgrywać.
Czyli grube shorty, tak jak nagrywałem w poniedziałek. Oczywiście z głową, ze stop lossami, zaraz wszystko Wam powiem co, gdzie i jak. Natomiast jeżeli nie będzie w ogóle obniżki stóp procentowych, no to rozmawiamy kurwa o gigarzezi na rynku. Totalne cięcie. Rzeź noworodków, totalne spustoszenie, wielki dildator wchodzący we wszystkich longujących na tym rynku. Tak osobiście uważam. I teraz, wracając do wykresów. Zobaczcie. Jeżeli chodzi o bita, nagrałem Wam w poniedziałkowej analizie, że moim zdaniem widzę dwie opcje. Opcja numer 1. Albo schodzimy z tego miejsca, poczekajcie, albo schodzimy z tego miejsca już w dół, to była opcja numer 1, albo opcja numer 2, że podbijamy w okolice 61, 62 przy maksymalnym założeniu tego poziomu 62 700, 800 i dopiero zbijamy w dół. To są moje dwa scenariusze. Teraz, czy jest taka możliwość, że my z tego miejsca już pójdziemy do dołu? Tak, jest taka możliwość, aczkolwiek ciężko jest mi to założyć, bo patrząc po tym, co dzisiaj jest rozegrane, powiem Wam, jak widzi to nasz trader. Więc informacje z dzisiaj. Kilka osób tam u nas grało sobie szorciki same na grupie, więc generalnie fajnie, że ludzie u nas grają sami. To mi się bardzo podoba. Wiadomo, że najwięcej osób jednak będzie czekać na tradera. Natomiast no, sporo osób rozgrywa sama i to mi się bardzo podoba. I teraz tak, bez emek dzisiaj, bo to dla mnie one dzisiaj będą stanowić tylko tło. Cena będzie zmierzać tam, gdzie będą pieniądze, obydwie strony według mnie będą umyte, czyli wydymane. Longi już są w pułapce, szczególnie te spóźnialskie, czyli wszyscy, którzy otwierali longi tutaj, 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 no to te longi, które są na przykład otwierane na tej świecy jednogodzinnej, są totalnie w dupie. Tak? No zresztą te też, te też i te też i te też. No te może powiedzmy stąd tutaj gdzieś w zero, tak? Natomiast jeżeli będzie mocniejszy impuls w dół, no to będą kompletnie w dupie. I teraz wymarzonym scenariuszem byłoby spadanie do godziny 20, a jest dopiero 14:50, więc jeszcze nie zaczęła się Ameryka, dopiero mamy premarket. W zależności od układu liczę, że wieczorem tak czy siak czeka nas podbicie, czyli chwilowa euforia, a później sell the news, o ile nie rozgrywa się to właśnie teraz. USA będzie kluczowe. Ja jestem bez pozycji i każdy, kto się spóźnił na pociąg zwany shortem, po prostu czeka na wieczór. Dodam jeszcze, że zmiana o 0,5 punkta będzie pewnie chwilową euforią i mocnym dumpem, a 0,75 ma szansę na to the moon. Klęska będzie zostawienie tego na 0,25. Wtedy pewnie do piątku widzimy się na 51 tysiącach. To jest predykcja naszego tradera. Oczywiście przypominam, że jeżeli chodzi o futuresy, rozgrywamy rynek lokalnie, więc to, że dzisiaj widzimy na przykład, jeżeli będzie 0,25, to że dzisiaj spekulujemy nawet 51 tysięcy, to nie znaczy, że w piątek te 51 tysięcy będzie na pewno, bo my na pewno nie będziemy trzymać pozycji na noc i będziemy rozgrywać rynek lokalnie poszczególnymi sesjami. Okay? Więc będziemy schodzić tak jak rynek chodzi, cyk, pięterko, podbicie, pięterko, podbicie, podbicie, pięterko, pięterko. Tak samo my rozgrywamy raczej rynek lokalnie, jeżeli chodzi o futuresy. Jeżeli chodzi o spot natomiast, moi drodzy, Powiem Wam, że miałem z tyłu głowy takie myśli, żeby wyjść przed tym wydarzeniem ze spotu, bo no powiedzmy sobie szczerze, każdy ma oczy i widzi chyba, no jest generalnie, jest kurwa rzeź na spocie poprzez dominację Bitcoina. Natomiast nie będę ryzykował, ręce pod dupę, zostawiam spota tak jak jest i grzecznie czekam. Mam nadzieję, że mi się to czekanie odpłaci. Więc nie chujem w dupie, tak? Tylko jakimś tam zyskiem z tego, więc zobaczymy, jak będzie. Na tę chwilę, jeżeli chodzi o rynek lokalnie, tak go widzimy, tak ja go widzę, czyli podbicie, może tak, jeżeli będziemy do 20 spadać gdzieś powiedzmy tutaj, może nawet w te rejony, no to widzimy jakąś możliwość podbicia i zjeba, tylko teraz podbicia, czy w te rejony, czy w te rejony, czy w te rejony, <laughs> nie mam kurwa zielonego pojęcia i raczej tego podbicia ja prywatnie nie będę łapał. Sądzę, że nasz trader no jest kurwa jaki jest, więc myślę, że on będzie łapał i nasz trader w ogóle to jest taki gościu, który jak jest tsunami, to on bierze deskę kurwa i idzie surfować dopiero wtedy, bo mniejsze fale to mu <clears throat> za mało emocji dostarczają i jest dobry i wie, jak to się robi. Więc trader pewnie będzie zagrywał, grupa pewnie będzie informowana. Ja prywatnie raczej tego longa grać nie będę, ale to też zależy od wyniku, no bo jeżeli będzie na przykład 0,75, no to może pokuszę się o zamknięcie swoich shortów i zagranie longa. Natomiast teraz tak, gdzie mój plan się nie realizuje? Gdzie mój plan się wypierdala? No to to jest wybicie tego poziomu. To jest wybicie tej strefy z D1, ona jest u mnie zaznaczona na żółto, czyli to jest D1. Przejdźmy na wykres jednodniowy. Tak jest, to jest wybicie tego poziomu. Tego. Tutaj. Ten poziom dla mnie jest kluczowy do utrzymania. Później kolejny, no to jest wiadomo, 65. Natomiast dla mnie wybicie tego poziomu będzie świadczyło o tym, że jest spora szansa na pokonanie tych poziomów i wyjście faktycznie górą, ale nie wiem, czy jest to możliwe. Zakładam taki scenariusz oczywiście, no bo na rynku trzeba założyć wszystko, jest to oczywiście zależne od wyniku. Niemniej wczorajsza D1 naprawdę wygląda bardzo ładnie pod dzisiejszy drop i pod spierdolenie ceny i pasowałby mi taki scenariusz, żebyśmy dzisiaj mieli naprawdę mocne jebnięcie w dół, jutro kontynuację i w piątek na trzy wiedźmy, w piątek albo w poniedziałek, no bo te trzy wiedźmy to są takie ruchome bardzo, ruchome względem płynności na Bitcoinie, tak? No bo pasa hello, ostatnie trzy wiedźmy, moi drodzy. Kiedy były ostatnie trzy wiedźmy? Jak były ostatnie trzy wiedźmy, to ruch był dopiero w poniedziałek jakiś większy. Zobaczmy, poczekajcie. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec. Czerwiec, czerwiec, czerwiec. June, June.
O, tutaj były ostatnie trzy wiedźmy. Tutaj był piątek. Tak jest. Tutaj był piątek, sobota, niedziela, poniedziałek. Tutaj były ostatnie trzy wiedźmy i w poniedziałek był faktycznie największy ruch. Więc możemy mieć powtórkę z rozrywki, że ruch będzie ten docelowy albo w piątek, albo w poniedziałek. Więc generalnie no, do poniedziałku przyszłego włącznie dla mnie to jest takie stąpanie po kruchym lodzie i jak normalnie gram, powiedzmy, nie wiem, pozycjami rzędu 2, 4, 5 bitcoinów, tak teraz mam 0,5 odpalone z 61 200 i grzecznie, kurwa, czekam, nie podpalam się, tak, i obserwacja delikatnie, bo rynek był, jest i będzie, a granie na takich wydarzeniach jest bardzo, ale to bardzo risky. Natomiast jeżeli będziemy teraz podbijać do 20, no to możemy mieć taką sytuację, że będziemy mieli nadbicie, boom i zjeba. Pamiętajcie też o tym, że jest o 20 jest decyzja, a o 20:30 jest konferencja, czyli nowa płynność, tak? No bo zależy, co powiedzą. Jeżeli na przykład powiedzą, że jeżeli na przykład może być tak, że oni obniżą stopy o 0,5, będzie 5,0, będzie euforia, a o 20:30 wyjdzie Powell i powie, słuchajcie, obniżyliśmy stopy o 0,5%, ale nie zakładane, że nie będzie więcej obniżek, dlatego że sytuacja jest niepewna i chcemy zobaczyć, jak zachowa się gospodarka, no to będzie kurwa rzeźnia. Więc dużo też zależy od konferencji prasowej, którą koniecznie trzeba będzie obejrzeć. No i w zasadzie tyle. Jeżeli chodzi o rynek, co miałem Wam powiedzieć, to Wam powiedziałem. Jeszcze przejrzyjmy sobie Maximusa. Tak naprawdę, słuchajcie, wszystkie tego typu dane dzisiaj, poza wpływami i wypływami stabli i bitów, są dla mnie fejkiem. A nawet i manipulowanie rezerwami też potrafi być fejkowe, z uwagi na to, że po prostu market makerzy wiedzą, że my korzystamy z tych narzędzi i robią celowe manipulacje po to, żeby nas dymać w dupę. Natomiast faktem jest, że napływa sporo bitcoinów od około tygodnia czasu i mamy odpływ stablecoinów. I tego się trzymam po prostu. Dla mnie ta strefa tutaj cała do 62, 62, 700, 700, 800 powiedzmy, to jest strefa do shorta. Więc tyle na dzisiaj ode mnie. Informacyjnie, rekolekcje. Piątek, sobota, niedziela. Ciśniemy z rekolekcjami, więc zapraszam serdecznie. Dzisiaj wleci rozpiska na kanał telegramowy. Do zobaczenia, pozdrawiam, cześć.